Wprowadził również taki innowacyjny, nieznany w Polsce jeszcze program transferu pieniędzy z Orlenu do fundacji Jerzego Owsiaka. No, udało jemu się zrobić coś, czego jeszcze nigdy w Polsce nie robiono. Więc idziemy od sukcesu do sukcesu, bo również pomyślano, że, znaczy wprowadzono innowacyjne zarządzanie spółkami Skarbu Państwa. One nie muszą przynosić zysku. One mogą działać na stracie. No, do czasu, aż się będzie trzeba sprzedać, ale na razie jest program państwowe, nieopłacalne, można sprzedać. No.
Panie pośle, no po co panu myśleć nad tym wszystkim?
Nie, myśleć akurat to trzeba i zachęcam wszystkich do tego myślenia, bo żeby się nie okazało, że od tej miłości miłościwie panujących za chwileczkę tutaj nie będziemy mówić po polsku, bo oni będą chcieli się tak sprzymierzyć z sąsiadami, że wprowadzą obowiązkowy język niemiecki. No.